Wszyscy
są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Witamy, witamy gorąco Was w poniedziałek. Tak jak mówiłyśmy w piątek, to już ostatni dzień naszej zabawy ze zwierzątkami z wiejskiego podwórka. Popatrzcie, mamy tutaj piękny stolik. Goszczą już na nim wszystkie zwierzątka, które mieszkają na wsi. Mamy też przeróżne książeczki z opowiadaniami, z wierszykami. Będziemy Wam je chciały troszkę poczytać, ale póki co zapraszamy Was, żebyście troszkę pomyśleli, uruchomili Wasze główki i porozwiązywali z nami zagadki. O jakim zwierzątku mowa? Posłuchajcie.
Większe niż kury, ale nie kaczki. Z daleka już słychać ich gulgot dziki. Kto tak gulgocze? To są indyki.
Dobrze, bardzo ładnie poradziliście sobie. Nie była to wcale taka
trudna zagadka.
Tak, jak się okazuje.
Posłuchajmy następnej zagadki.
Posłuchajcie. Jestem biała i mięciutka, moja wełna jest cieplutka. Na sweterek się nadaje, lecz czy ty mnie rozpoznajesz? Czy to jest owca? Tak, to jest owca. Bardzo dobrze. No to kolejna zagadka. Słuchamy.
Mieszka w chlewiku, kąpie się w błocie. Ogonek ma jak różowa sprężynka. Gdy zachrumka, gdy zakwika, każdy pozna, że jest to
różowa
świnka.
Brawa dla nas, dla Was i dla nas też. Super sobie poradziliście. To jest oczywiście świnka. Dobrze, to teraz ja. Żółty mam dziób i żółte nóżki, lecz nie jestem podobna do kaczuszki. Me piórka białe na poduchę są doskonałe. Moim zajęciem jest gęganie, a teraz czas na twoje zgadywanie.
Jak myślicie, czy jest to kura? Nie.
Myślę, że wszyscy kiwacie głowami. To nie kura, bo wszyscy wiedzą, że gęga
Gąska!
Dobrze.
Super! Posłuchajcie następnej zagadki. Chociaż bywa czarno-biała i zieloną trawę zjada, mleko daje śnieżno-białe. Zagadka to nie lada, bo przed deszczem chowa się w oborze i głośno muczy. Wiesz, że jest to... Jakie zwierzątko?
Kto to? Głośno powiedzcie. To jest
Krowa! Super!
Kolejna dobrze rozwiązana zagadka. A ciekawe, czy poradzicie sobie z kolejną. Taki ze mnie ptak robi kwak, kwak, kwak. Często też po stawie pływam. Czy wiesz, jak się nazywam?
Czy jest to kaczka? Jak myślicie?
Tak,
Tak, to jest kaczka.
Macie rację, to była kaczuszka.
Gdacze, grzebie, to nie bajka. Znosi dla nas pyszne jajka. A jest to...
Kto?
Tak, na pewno dzieciaki odgadły tą zagadkę. Jest to kura.
Kura. Tak, tutaj mamy kurkę i tutaj jest w naszej zagrodzie też kurka, tak? Znosząca pyszne jajeczka. Dobrze, ja mam dla Was ostatnią zagadkę, posłuchajcie. Mieszka w domu albo w budzie. Kości mu rzucają ludzie. Merda, gdy szczęśliwy jest, przyjaciel człowieka to jest...
To jest... Teraz niespodzianka dla Was.
Uwaga, wy już wiecie, kto to jest, bo jest to
Bo jest to pies!
pies! I my tutaj dzisiaj mamy...
Mamy dla Was niespodziankę. Prawdziwe zwierzątko i jest to piesek.
Co prawda on nie mieszka w budzie, ale mieszka sobie w domku, tak?
W domku.
A piesek taki na wsi będzie sobie mieszkał w budzie.
W budzie.
Ten akurat ma dobrze i mieszka sobie w domku, tak?
W domku.
Dobrze, no to
No to już ostatnia dla Was zagadka.
Posłuchajcie. Kare, gniade, białe, siwe. Każdy z nich ma piękną grzywę. Na kopytach ich podkowy. Czasem warkocz na ogonie. Zarżą, gdy dasz im marchewkę. Czy odgadłeś już, że jest to? Czy jest to krówka? Nie, jest to tak.
To jest konik, tak.
Konik.
Mogą mieć różne kolory swojej maści, tak. I mieszkają sobie, wy już wiecie gdzie, w stajni.
Tak.
Mhm. Dobrze, porozwiązywaliśmy troszkę zagadki. To teraz mamy dla Was jeszcze przygotowane pewne takie zdania, które niekoniecznie mogą być prawdziwe. Panie będą je czytać i jeśli zdanie będzie prawdziwe, to wyciągamy nasze kciuki do góry, jeśli jest prawdziwe i pani mówi prawdę, a jeśli pani powie źle i zdanie jest fałszywe, to wtedy kciuki nasze idą w dół, tak?
Fałszywe. Dół.
I trzeba to zdanie będzie poprawić, bo będzie w nim się kryło jakieś małe kłamstewko. No to uwaga, zaczynamy nasze zagadki dla Was. Czy zdanie jest fałszywe, czy prawdziwe?
Czy krowa mieszka w oborze? Jest to zdanie prawdziwe czy fałszywe? Jest to zdanie prawdziwe.
Wyciągamy Wasze kciuki, też mamy nadzieję, że wyciągacie przed telewizorem albo komputerem. Zdanie było prawdziwe, bo krówka mieszka w oborze.
Mieszka w oborze.
No to słuchamy następnego zdania. Koń mieszka w kurniku. Czy koń mieszka w kurniku?
Nie. Nie.
Nie.
To jest zdanie fałszywe.
Tak. Konik mieszka w stajni.
Mieszka w stajni. Teraz jest zdanie prawdziwe.
Właśnie, teraz jest tak. A w kurniku mieszkają nasze kurki.
Nasze kurki.
A w stajni mieszka sobie konik. Mhm.
Świnka robi me, me.
Nie, pani Anitko.
Nie. Świnka robi Chrum, chrum, chrum.
Świnka robi
I teraz zdanie jest prawdziwe.
Prawdziwe. Mhm. Dobrze, no to kolejne zdanie dla Was. Kogut budzi rano rolnika i woła go do pracy na wsi. Czy to jest zdanie prawdziwe czy fałszywe?
Tak, jest to zdanie prawdziwe.
Kogut robi głośno kukuryku i budzi wszystkich, wszystkie zwierzątka i rolnika woła już do pracy. Mhm. Czyli zdanie było prawdziwe. A teraz?
Pies robi miał. Czy piesek nasz robi miał?
Nie. Jak robi piesek?
Robi
Hał, hał, hał. Dziecko krowy to cielaczek. Prawda czy fałsz? To jest
prawda. Dziecko krowy
to cielaczek. Brawo dla Was. I ostatnie już zdanie.
Mały konik to prosiątko. Nie. Mały konik to
źrebiątko.
I teraz nasze kciuki wędrują
do góry. Dobrze. Porozwiązywaliśmy zagadki, powiedzieliśmy, które zdanie jest prawdziwe, które fałszywe. Słuchajcie, może przeczytamy jeszcze Wam już tak na koniec dzisiaj którąś z tych naszych książeczek i może będzie to ta książeczka o gospodarstwie Oli. Dobrze? Posłuchajcie z nami. Pani Anitka tutaj może będzie niektóre zwierzątka pokazywać, a ja pokażę Wam obrazki, jak już przeczytam, dobra? Ola i jej piesek Karusek mieszkają w ogromnym gospodarstwie pełnym różnych zwierząt. Codziennie mają mnóstwo pracy. Najpierw odwiedzają zagrodę, gdzie mieszkają kózki. Ola lubi karmić młode koziołki pachnącym sianem i koniczynką. Potem zaglądają do chlewika. Różowiutkie świnki witają ich radosnym chrumkaniem.
W sadzawce za domem wesoło baraszkuje stado kaczątek. Kaczka z zadowoleniem przygląda się ich pływackim wyczynom. W niewielkiej zagródce trwa nieustanny ruch. To stado rozbrykanych króliczków urządza sobie zawody w skokach. Tak, bo króliczki też mieszkają na wiejskim podwórku, tak? I ostatnia strona. Na koniec Ola i jej piesek odwiedzają konika Kasztanka. Tata Oli troskliwie się nim zajmuje. Obaj ciężko się napracowali, a teraz wreszcie mogą odpocząć. Tak wyglądało gospodarstwo Oli w naszej książeczce. Będziemy się już powoli z Wami żegnać, kochani. Widzimy się jutro i zaczynamy już mówić sobie o zupełnie czymś innym. Bądźcie z nami jutro, a dowiecie się sami, o czym będziemy się uczyć, dobra? A teraz się pożegnamy. Do widzenia, do widzenia i do zobaczenia. Do widzenia, do widzenia i do zobaczenia. Pa, pa!